Ale wszystko jest na dobrej drodze. I adrenalinę. Adrenalina weszła. Cała ósemka jest w maszynie. Wszystkie gotowe do startu. I konie ruszyły. O, bardzo ładnie złapał start Scorel. On ruszył pierwszy, na drugiej pozycji Shakir. Na trzeciej galopuje Tangerine. Pozostałe konie, źle ruszyła Ewronka, ona jest z tyłu, ale w tej chwili ostatni galopuje Dortuar. Pół zakrętu, Scorel, Tangerine, Shakir, Dewiator, Ewronka, dalej Zawrat, Adrenalinę i Dortuar. Przed wyjściem na prostą Scorel. Scorel, drugi Shakir, trzeci galopuje na razie Tangerine. I wyjście na prostą troszeczkę wyrzuciło Scorela, ale on ciągle jest pierwszy. Tutaj Shakir finiszuje, przy wewnętrznej Zawrat, tam Tangerine, Ewronka i daleki finisz rozpoczyna Dortuar, ale to jest jeszcze wszystko daleko. Tymczasem Shakir atakuje prowadzącego Scorela. Scorel, Shakir, Shakir, Scorel i ruszył się mocno Dortuar. Scorel, Shakir, Dortuar. Scorel, Shakir, Dortuar. Jeszcze 50 metrów do celownika i celownik Scorel, Shakir, Dortuar. Dalej Tangerine, pozostałe konie. Ostatni Dewiator.